Podczas pracy nad sobą może się zdarzyć tak, że zabierze cię jakiś schemat myślowy, że popadniesz w emocje. Nawet częściej będzie się to zdarzało niż zwykle, dlatego że jak postanowisz pracować nad sobą, rozwinąć się, być takim pięknym, kwitnącym kwiatem świadomości, to ego będzie testowało cię i jakby naciskało na to, że to jest nieprawda, bo ono lubi trzymać się tego, co stare, starych schematów. Ale ty, nawet jeżeli to ci się przydarzy, wystarczy, że zrobisz wsteczny ruch, zobaczysz to, oddalisz się troszeczkę od tej przestrzeni, zauważysz to i to już spowoduje neutralizację całego tego schematu, całej tej przestrzeni, która ci zabrała. Ona się rozpadnie jak domek z kart, a ty wrócisz do natury swojej.